Jesteśmy w budynku byłej karnej kompanii kobiet KL Auschwitz Bór Budy. Pierwszy mieściła się tu karna kompania, później był to podobóz kobiecy. Jako że kobieta to i również temat, który dotyka nas wszystkich, czyli dziecko. Dzieci w obozie KL Auschwitz-Birkenau. Dziecko, obóz koncentracyjny. Dla nas dwa odrębne bieguny. Wtedy też to były dwa odrębne bieguny dla całego świata. Niestety Niemcy traktowali dzieci tak samo jak dorosłych, tak samo jak wszystkich przymusowo deportowanych do KL Auschwitz. Co najgorsze, z 230 tysięcy dzieci przywiezionych z całej ówczesnej okupowanej Europy do Birkenau, do Auschwitz, w obozie zarejestrowano tylko niecałe 23 tysiące. W tym naszym budynku w Brzeszczach, który mieści się niecałe 5 kilometrów od obozu KL Auschwitz, pokazujemy również dzieci. W naszych zbiorach znajduje się kilkadziesiąt oryginalnych przedmiotów związanych z dziećmi, przywiezionych właśnie wraz z dziećmi w transportach deportacyjnych, a co gorsze, przywiezionych również przez same dzieci. Takim właśnie przedmiotem, który to zobrazuje, jest ta figurka porcelitowej myszki Miki. Był to skarb, była to przyjaciółka któregoś z dzieci. Pewno w swojej kieszonce przywiozło go w tym trudnym transporcie do obozu. Nie wiedziało, gdzie przyjechało. Niestety nie znamy losów tego dziecka. Prawdopodobnie zostało zagazowane wraz z innymi dziećmi zaraz po przybyciu do obozu.